Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, zgodnie z obietnicą, z zapowiedzią. Dzisiaj nagramy filmik plenerowy, taki typowy spacer z Lewisiem oczywiście, w nowym wózku. Muszę go przetestować w terenie, już się nie mogę doczekać. Powiem Wam, że trochę mi emocje opadły, bo bardzo na to czekałam od samego rana, ale no niestety jakieś tam sytuacje rodzinne spowodowały brak czasu i dopiero jest godzina po 16, a ja dopiero przybyłam do pracowni. Już światło jest nie to, bo zrobiło się pochmurno, już te wszystkie moje emocje związane z oczekiwaniami na ten spacer opadły i to już jest trochę nie to, ale mam nadzieję, że się rozkręcę w trakcie. No i jeszcze dochodzi fakt, że nie mam za dużo czasu, więc przejdziemy się po prostu wokół parku, ale głównie chcę Wam opowiedzieć właśnie o zjeździe nadchodzącym i kolejnych dwóch następnych, bo już mamy plan porobiony, ale to zaraz. Na razie, słuchajcie, wychodzimy. Lewiś już jest załadowany. Gaszę światło i się ulatniamy z pracowni. Tak. Zamknę sobie drzwiczki. Okej. Tu i tak później będę wracać, bo będę odnosić wózek, a będę zabierać Lewisia. Jedziemy sobie do windy. O, drzwi. Słuchajcie, muszę na chwilę przerwać. Okej, jesteśmy w windzie. Hej. Jesteśmy w windzie i ruszamy. Niestety na dworze siedzi cała recepcja, ale mam nadzieję, że nie będą zagadywać. Zresztą oni wiedzą, czym ja się zajmuję. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już na zewnątrz. Powiem Wam tak, schodziłam właśnie po schodach z tym wózkiem, staczałam go, zawsze robię tak, że podnoszę go na dwóch kółkach w ten sposób i spuszczam go po schodach, przytrzymując, bo tak jest chyba, trzeba użyć najmniej siły, najwygodniej. I powiem Wam, że mnie bardzo zaskoczył, bo on chyba ma jakieś amortyzatory, nie wiem, ale bardzo mięciutki jest, bardzo fajnie sprężynuje. W ogóle nie jest twardy. Teraz jak jadę, to mimo że kółka są plastikowe, no tak, bo to nie jest nic innego jak plastik, to jednak mimo wszystko czuję taką lekką amortyzację. Zaraz zobaczymy, jak będzie, kiedy wjadę na jakieś wertepy, no ale schody to chyba było takie największy sprawdzian dla tego wózka i bardzo mnie zaskoczył pozytywnie. Także zaraz zobaczymy tutaj, jak wjedziemy na ścieżkę.
Jeszcze Wam tylko pokażę, jak Lewi jest ubrany na spacerek. W sumie może nawet dobrze, że jest troszkę później, dlatego że ja go rano pakowałam, ubierałam, żeby już później tylko po prostu wziąć go i wyjść. Dlatego ubrałam go dosyć ciepło, bo rano było bardzo zimno. Później zrobiło się bardzo gorąco, także w zasadzie można było chodzić w krótkim rękawku. A w tej chwili już jest taka temperatura, że spokojnie jest noworodek jest adekwatnie ubrany, bo takiemu większemu dziecku już byłoby za ciepło, ale noworodek jest adekwatnie ubrany. Pod tą bluzą Lewiś ma po prostu kaftanik i niebieskie śpioszki. Na to ma jeszcze, na te śpioszki ma jeszcze, słuchajcie, spodenki. Później go porozpinam, jeszcze porobię mu może parę zdjęć, także będziecie mogli go zobaczyć tak w pełnej krasie, bo zdjęcia też dorzucę do filmiku. Dobra, pierwsze wertepy. No super, i leciutko chodzi, nigdzie mi sam nie skręca. Wow, naprawdę mnie zaskoczył. Teraz trochę żałuję, że zdecydowałam się na inny wózek dla mojego synka. Taki miejsko-terenowy, ale z naciskiem na terenowy, bo on ma koła jednak, Stasia wózek ma koła gumowe, takie nabite powietrzem. I niestety bardzo ciężko się prowadzi, skręca. Jedną ręką nie da się prowadzić tamtego wózka, a ten bez żadnej siły, słuchajcie, naprawdę, wow. No może palcem się nie da skręcać na takich wertepach, na prostej drodze na pewno tak, ale jedną ręką spokojnie można go poprowadzić. Jestem w szoku. No i jak się prezentuje? Prezentuje się nie najgorzej, jest taki przyjemny po prostu dla oka, ponieważ kolory są pastelowe, są eleganckie, jest fajne połączenie kontrastowe, ale bardzo eleganckie tego jeansu z jasnym daszkiem, to jest taki jasny popiel kolor tego daszku. Może ja rozłożę tą budkę. O! Trzeba ją troszeczkę naciągnąć. Tak to wygląda, słuchajcie. Mi się bardzo podoba ta kolorystyka, bo tak jak mówiłam, kolorystyka mnie po prostu przekonała, bo ten model mi się w innych kolorach po prostu w ogóle nie podobał kompletnie. Tutaj daszek jeszcze możemy sobie wysunąć. I w świetle dziennym w naturze wygląda to tak bardzo fajnie, mi się podoba. Może ten pałąk powinien tutaj być założony, żeby wizualnie to było lepsze, no ale ja chcę przede wszystkim pokazywać światu lalę, więc pozwoliłam sobie go na stałe na razie odczepić.
Dobrze, może przejdźmy do konkretów, jeżeli chodzi o zjazd, bo tutaj będziemy sobie tak szli przez park i ja Wam będę opowiadać. Więc tak, najbliższy zjazd jest zorganizowany 27 września. Zawsze są to piątki, soboty i niedziele. Zawsze staram się, żeby to były weekendy, z tego względu, że dużo osób może sobie wtedy wziąć wolne, zaplanować i dużo łatwiej jest w takie dni wziąć wolne. Niektórzy mają w ogóle już weekendy naturalnie, że tak powiem, wolne, a ci, którzy pracują również weekendy, mogą sobie to wcześniej zaplanować, bo zjazdy są organizowane z dużym wyprzedzeniem, znaczy powiadamiam Was z dużym wyprzedzeniem, więc zawsze możecie sobie to wolne gdzieś tam wygospodarować. Więc tak, najbliższy zjazd jest 27 września, tutaj w Oleśnicy. Możecie się zapisywać jeszcze cały czas. To jest takie niezobowiązujące, ponieważ ja tutaj w Oleśnicy, jak organizuję zjazdy, to nie zbieram już żadnych pieniędzy, żadnych zaliczek, nic. Po prostu każdy sobie na własną rękę załatwia tutaj nocleg. Znaczy ja zobowiązałam się i załatwiłam zniżkę, także należy się po prostu na mnie powołać, że jesteście ze zjazdu w tym i w tym terminie od Barbary Smolińskiej i wtedy macie zniżkę 80 zł od osoby ze śniadaniami za dobę. Czyli 80 razy 2, bo będą dwie doby, tak? Od piątku do niedzieli. Co będziemy robić? Będziemy na pewno spędzać miło czas. Jest planowane zwiedzanie zamku Oleśnica lub wycieczka do zoo. Zobaczymy jeszcze, jak nam pogoda pozwoli. Jeżeli będzie padać, to zwiedzanie zamku w Oleśnicy. Zamek Książąt Oleśnickich. Możecie sobie wejść na ich stronkę internetową. Naprawdę bardzo fajny, zabytkowy obiekt. A jeżeli będzie bardzo ładnie, to myślę, że o ile uda mi się załatwić opiekę nad synkiem, to wtedy pojedziemy sobie do Wrocławia. Wtedy możemy się nawet pokusić o rejs statkiem, jeżeli będzie faktycznie słonecznie, możemy jechać do zoo. Że tak powiem, przedstawię wszystkim uczestnikom już na miejscu kilka propozycji luźnych i drogą głosowania po prostu wybierzemy, drogą większości. Wybierzemy jakąś tam jedną opcję. Teraz jeżeli chodzi o kolejny zjazd, to będzie również zjazd taki bardziej kameralny w Oleśnicy również, przy okazji moich urodzin, bo stwierdziłam, że po prostu chciałabym połączyć przyjemne z pożytecznym i bądź przyjemne z przyjemnym <laughs> i po prostu, ponieważ jest ludzie, którzy przeważnie przyjeżdżają na zjazd, to są moi najbliżsi przyjaciele z grupy, czy tam bardzo dobrzy znajomi, więc stwierdziłam, że zrobię drugi zjazd przy okazji moich urodzin 10 lutego. Nie wiem, czy to konkretnie będzie akurat 10 luty, na pewno będzie to jakiś weekend w tych okolicach.
I to będzie taka impreza, po prostu kolacja zorganizowana. Już w mojej gestii to będzie finansowe, jeżeli chodzi o wyżywienie tego dnia. No i posiedzimy sobie z lalami, porozmawiamy. Może jakieś ognisko zimowe, takie z pieczeniem kiełbasek. To jeszcze się zobaczy. No, ale to jeszcze podam jakieś tam bardziej konkretne informacje co do tego lutego. Natomiast już jest bardzo skonkretyzowany ostatni, następny, trzeci zjazd, który odbędzie się w przyszłym roku dopiero w lipcu, więc macie bardzo dużo czasu na to, żeby sobie faktycznie załatwić wolne i wygospodarować te 3 dni, bo naprawdę warto. Plan już jest taki, wiecie, no dopięty praktycznie na ostatni guzik. Ja tylko zbieram jeszcze listę chętnych, która przerosła moje najśmielsze oczekiwania, ponieważ zabukowałam 20 miejsc na zjeździe, a okazało się, że już mamy 27 osób i lista wciąż się powiększa, ale to jest tylko na plus, bo ja mogę w każdej chwili do końca grudnia mam czas na to, żeby po prostu zarezerwować więcej pokoi. I już Wam mówię, jak to będzie. Jedziemy do Karpacza wynajętym busem albo autobusem, jeżeli dobijemy do 40 osób przynajmniej, bądź do 50, no to po prostu już wtedy trzeba będzie wynająć normalny autokar i wtedy dużym autobusem będziemy jechali do Karpacza, a jeżeli dobijemy, jeżeli w końcu ekipa się wykruszy i będzie tych osób do 20, no to wtedy sobie pojedziemy busem. Wyjazd jest 3 lipca, uwaga, 3 lipca z Oleśnicy wyjeżdżamy tym busem albo autobusem o godzinie, myślę, 9:30. No i gdzieś tam na godzinę 13 docieramy do Karpacza. W Karpaczu w hotelu Krokus, jak zwykle w hostelu Krokus się bukujemy tam, rozpakowujemy i zwiedzamy Karpacz. Później mamy ognisko wieczorem, a następnego dnia, to jest 4 lipca, w sobotę, mamy już zarezerwowaną wycieczkę do Pragi, ale nie taką samą jak ostatnio, bo ostatniej wycieczki do Pragi charakterystyka to była Praga nocą i to był praktycznie cały dzień plus nocny pokaz grających fontan, takich podświetlanych, a tym razem będzie to Praga w ciągu dnia z rejsem, statkiem i jeszcze do tego zwiedzanie Złotej Uliczki. I tam nas nie było. Jeżeli chodzi o ceny. Noclegi w hostelu Krokus udało mi się załatwić obydwa noclegi, uwaga, summa summarum łącznie za 64 zł od osoby i do końca grudnia trzeba mi te pieniądze wpłacić.
Natomiast jeżeli chodzi o wycieczkę do Pragi, to jest 130 zł od osoby. Może ta cena wzrosnąć o parę złotych, ponieważ to będzie sezon. Natomiast na razie jest oficjalnie 130 zł od osoby i ta cena zawiera przejazd autokarem z Karpacza do Pragi i z Pragi do Karpacza, opiekę rezydenta. Mamy też przewodnika wycieczek, dostaje każdy radyjko z słuchawkami i jeszcze cena obejmuje rejs statkiem, za który tylko trzeba będzie po prostu oddzielnie zapłacić koronami każdy sobie. Natomiast jest to już uwzględnione tutaj w tą cenę 130 zł. Słuchajcie, bardzo Was przepraszam, ale przerwał mi telefon. Moja córka zawsze wie, kiedy do mnie zadzwonić. To jest po prostu zawsze, zawsze kiedy nagrywam filmiki. Niesamowite to jest. I wytrąciła mnie z równowagi, bo teraz nie wiem, o czym dokładnie, na czym dokładnie skończyłam. Chyba na cenie tej wycieczki do Pragi, tak? Że jest to 130 zł z tym rejsem statkiem. I powrót jest o godzinie 22 w sobotę do hostelu tam w Karpaczu i myślę, że będziemy w tak szampańskich nastrojach, że jeszcze sobie posiedzimy i pogadamy. No a w niedzielę 5 lipca jest po prostu wyjazd. Przyjeżdża po nas bus i po prostu odwozi nas do Oleśnicy i z Oleśnicy już wszyscy sobie rozjeżdżają się swoimi czy to autami, czy jakimiś innymi środkami komunikacji po prostu do domów. I myślę, że to będzie bardzo fajny zjazd. Ja też na miejscu w Karpaczu pierwszego dnia postaram się zaplanować jakąś małą jeszcze atrakcję oprócz tego ogniska. Być może tą wizytę w domu lalki niechcianej, tam gdzie kiedyś mieliśmy iść, ale już było zamknięte, a teraz może po prostu nam się uda jeszcze ten dom lalki niechcianej odwiedzić, ale muszę się skontaktować z właścicielką. A z tego co pamiętam, ona była dosyć nieuchwytna. Ale zobaczymy, może w tym roku się uda, może to nabrało życia, może więcej wizytorów tam się zaczęło pojawiać. Także to tyle. Naprawdę bardzo serdecznie Was zachęcam do udziału we wszystkich zjazdach, ale szczególnie w tych wyjazdowych, bo to są tak niezapomniane chwile, że dają kopa energii na cały następny rok. Ja już się nie mogę doczekać, naprawdę. Planuję każdą minutę pobytu tam w tym Karpaczu i w Pradze, mimo że to jeszcze tyle czasu, ale wiem, że cieszę się, że tak na to wpadłam dużo wcześniej, dlatego że po prostu będzie na to na spokojnie czas, żeby wszystko dokładnie zaplanować, żeby po prostu było idealnie i żebyście wszyscy też mogli wydysponować sobie wolne od pracy w tych dniach i żebyście mogli po prostu uczestniczyć z nami.
Jeszcze jest opcja taka, jeżeli chodzi o dojazd, ostatni podpunkt, który chciałam poruszyć, że jeżeli po prostu nie dobijemy do 40 osób, a będzie tych osób ponad 20, no to nie zmieścimy się wszyscy do tego jednego busa, więc trzeba będzie zrobić tak, żeby niektórzy z Was po prostu, którzy mają możliwość, którzy mają w miarę blisko Karpacza, bliżej niż do Oleśnicy, żeby przyjechali sobie środkami własnymi transportu, czyli albo autem, albo jakimś autobusem. No, mamy takie czasy, że w zasadzie są bardzo proste, fajne, bezpośrednie połączenia z miast do miast, bez żadnych przesiadek, komfortowo w miarę, więc myślę, że damy radę jakoś to wszystko pogodzić. Dobra, słuchajcie, nasz spacer zmierza do końca, ale jeszcze postanowiłam przejść się do marketu z Lewisiem. Z tego względu, że po prostu bardzo mi się zachciało pić. Nie wiem, czy uda mi się coś nagrać tam w środku, bo ochrona mogłaby się czepiać, ale w sumie, no nie wiem, spróbuję. Może mi się uda, może mi się nie uda. Wątpię, czy złapię jakąś reakcję, bo Lewi naprawdę wygląda bardzo realnie. Jest ubrany adekwatnie do pogody. No, wygląda jak taki kilkudniowy noworodek, zobaczcie. Który wyszedł po prostu niedawno ze szpitala, może to jego pierwszy spacer, może drugi, może trzeci. Na pewno nie więcej. Taka istotka, która swoje pierwsze dni przeżywa na tej planecie. <laughs> Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Tutaj idziemy sobie taką wąską dróżką specjalnie, bo chcę sprawdzić maksymalnie możliwości tego wózka. No tutaj jest trochę pod górkę, ale tu chyba każdy wózek miałby pod górkę. Nawet ten z terenowymi kołami. Dlatego, że jest po prostu tutaj wąziutko i koła się zapadają, się blokują na tej trawie. Ale powiem Wam, że naprawdę zaskoczył mnie mega tą miękkością. No w życiu bym Green Tomem tak mięciutko nie pojechała tutaj. Powiem Wam, że jestem zszokowana. Naprawdę. Za taką cenę super. O, tutaj Wam pokażę, mamy taką siłownię na powietrzu. Można sobie poćwiczyć.
Chodź tam. Chyba że już leci. Spawn shiny.
Zapłaciłem i mówią, że nie kupiłem.
Tak myślę, do czego mogłabym to wykorzystać. To jest niby dla kota, tak? Nie. Po prostu dywanik Heaven z kotem <laughs> namalowanym. To by było dobre jako jakaś wyściółka do wózka. Naprawdę ciekawe. Fajny rozmiarek. Ale szkoda, że różowe. Jest jeszcze czarny, ale nie będziemy szli w taki czarny. O matko. No to teraz zwróciliśmy na siebie uwagę. Całkowicie. Nie lubię Biedronki z tego względu, że tu jest zawsze wszystko po prostu porozwalane, pomieszane. I tak <laughs> naprawdę no nie wiadomo, w którą stronę patrzeć i co to jest w ogóle. Niestety. Nic tu nie ma. Dobra, idę po wodę i wychodzimy. Dzień dobry. Dobry.
Pracuj w Biedronce! Masz blisko, masz wszystko!
Dobry.
Już dziś dołącz do zespołu Biedronki. Zapewniamy stabilne zatrudnienie, wygodne godziny pracy, bogaty pakiet socjalny, premie oraz atrakcyjne wynagrodzenie. Sprawdź nasze oferty na www.pracawbiedronce.pl. No tak, Biedronka rekrutuje i więcej oferuje.
Ja kiedyś tak kiedyś tak zgubiłam. Zapomniałam. Chciałbym Państwu powiedzieć, że teraz otrzymacie dodatkowy akcji Gama Łączna kwota wydana na zakupy 140 zł. A minimalna kwota wydana na produkty specjalne 40. Oferta ważna do soboty. Szczegóły wiązania w regulaminie akcji. Biedronka.
Słucham?
Ulubione szkolne przedmioty to te z Biedronki. W biedronkowych cenach. Bo jak tu nie lubić takiej oferty? Kup dowolne artykuły szkolne i zyskaj 30% rabatu. Tak, Tak działa nasza wielka wyprzedaż. Tylko do 21 września.
Tak, ogólnie to nie kupujcie tej wody, po prostu smakuje jak kranowa, no ale to była jedyna woda, jaka mi gdzieś tam wpadła w oko w takiej małej butelce. Luzem stojąca. O Jezu, masakra, fu! Jakbym wiedziała, to bym po prostu nalała sobie wody z kranu do szklanki. Coś wam chciałam powiedzieć, no jak widzieliście, nie było żadnych reakcji w sklepie. Aczkolwiek kilka osób gdzieś tam zaglądało mi do wózka, w tym kasjerka, bo po prostu dziwiło ich, dlaczego idę z aparatem cały czas skierowanym na dziecko. I dlatego chyba mimowolnie gdzieś tam ciekawość ludzka <laughs> wygrywała i spoglądali do wózka i dobrze o to chodzi. Aczkolwiek żadnej reakcji nie było, no chyba myśleli po prostu, że to dziecko i że jestem jakąś zwykłą vlogującą mamą, jakich to teraz jest na pęczki. Ale chciałabym przy okazji tego sklepu zwrócić uwagę na to, że sama miałam taką sytuację zaraz po porodzie, kiedy towarzyszył mi tak zwany baby blues, spadki nastroju, straszne po prostu i płacz. I powiem wam, że bardzo ciężko jest się pozbierać w tych pierwszych nie tyle dniach, co tygodniach w ogóle, a nawet miesiącach nieraz po porodzie, bo wszystko się zmienia i wywraca o 180 stopni i człowiek ma wrażenie, człowiek, który prowadził wcześniej życie takie, wiecie, poukładane, dynamiczne, było go wszędzie pełno, nagle jest więźniem swojego dziecka i po prostu siedzi i tylko karmi, zmienia pieluchy, kąpie, boli go głowa i w ogóle czuje się jak kawałek nie powiem czego. I ludzie powinni być pomocni, powinni być serdeczni. A ja miałam kilka razy taką sytuację, kiedy Staś był bardzo malutki, że stałam w ogromnej kolejce w markecie. Staś zaczynał mi się wtedy denerwować, płakać, robić się czerwony, wydzierać się. Ja się już stresowałam. No po prostu było to dla mnie straszne, bo byłam w bardzo złym stanie emocjonalnym wtedy. I powiem wam, że nikt mnie nie przepuścił, a wręcz była taka sytuacja, że w tym momencie otworzyli nową kasę <laughs> i wszyscy ludzie widzieli i słyszeli, że moje dziecko płacze, że jest malusieńkie, zaraz po porodzie praktycznie, te pierwsze tygodnie, to nikt mnie nie przepuścił, a wręcz babka w moim wieku z ogromnym, przeładowanym koszykiem, gdzie ja miałam w ręku 3 rzeczy dokładnie, bo pamiętam to jak dziś, rzuciła się przede mnie, tak jakby to była, nie wiem, wojna o coś i po prostu wepchnęła mi się z tym przeładowanym koszykiem po prostu z górą, to był wielki koszyk na kółkach z górą zakupów i ona przede mnie się wepchnęła, gdzie widziała, że ja po prostu jestem bliska zawału, moje dziecko płacze i jest po prostu tragedia. I powiem wam, że to mnie doprowadziło do takiej sytuacji, że rzuciłam tymi zakupami gdzieś po prostu na półkę I wyszłam i całą drogę do domu pamiętam, że łzy mi się lały strumieniami. Dlaczego ludzie są tacy, nie wiem, no kurczę, chamscy, bo to nie da się inaczej tego określić. I chciałam zwrócić na to uwagę, jeżeli ktoś jest z małym dzieckiem, nieważne czy płacze, czy nie płacze, w ogóle powinni wprowadzić w Polsce oddzielne kasy dla rodziców z dziećmi. Czy to z małymi, czy z większymi, nieważne. Jesteś z dzieckiem do lat, załóżmy, nie wiem, 3, 4 i powinieneś iść sobie do osobnej kasy, takiej, gdzie po prostu szybko się kasuje, bo przeważnie jest tak, że rodzice wpadają po kilka rzeczy, mają zorganizowany czas tak, żeby jak najmniej tego czasu właśnie spędzić w sklepie, bo mają na uwadze to, że są z dzieckiem, czyli dziecko może marudzić, może płakać, więc oni szybko wpadają, pach, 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 wrzucają wszystko z listy do koszyka i chcą jak najszybciej ten sklep opuścić. I niestety nieraz jest tak, że jest to uniemożliwiane ze względu właśnie na to, że są duże kolejki i ludzie się wpychają, nikt nikogo nie przepuszcza. Kilka razy miałam też taką sytuację, że musiałam ja się wydrzeć na ludzi, kiedy jeszcze Stasia nie było na świecie, bo po prostu nikt nie chciał biednej kobiety przepuścić, gdzie ona była właśnie w takim złym stanie i to widać i czuć na kilometr, że babka się zaraz po prostu rozklei, że ma wszystko na głowie, a ludzie są wobec tego obojętni, a wręcz jeszcze mam wrażenie, że niektórzy się cieszą, że ktoś ma gorzej. <laughs> Nie wiem, to jest po prostu niezrozumiałe dla mnie. Także taki apel do Was, jakbyście kogoś zauważyli, ja zawsze przepuszczam matkę z dzieckiem, a szczególnie jeżeli to dziecko marudzi, płacze. No ani ja, ani ona nie chcemy tego słuchać. I po co dziecko ma się denerwować, po co matka ma się stresować? To powinno przebiegać wszystko szybko i fajnie i bezstresowo. Także, moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się spacer podobał. Chciałam coś dla Lewisia kupić w Biedronce, ale niestety tam jest taki bałagan i to świeżo po remoncie. Dopiero co było fajnie wszystko poukładane. Minęło raptem, nie wiem, kilka tygodni, odkąd Biedronka jest nowa i niestety znowu jest jeden wielki śmietnik. Szkoda. No to nic, do zobaczenia w kolejnym odcinku i na zjazdach, mam nadzieję. Pa, pa.